Siemaneczko. Dzisiaj tak trochę na odwrót Wam wszystko pokażę, bo jestem już po częściowej robocie. A dzisiejszym bohaterem odcinka będzie dziura w dachu. <laughs> Bez zbędnego dzisiaj gadania zaczynamy odcinek. No właśnie, ja sobie stanąłem. Przyszła paczka i tak jak widzicie jest to drabina. Zaraz sobie zrobimy, rozpakujemy to i zobaczymy, jak to się sprawdza. 3,2 metra będzie taka drabina ze mną jeździła tutaj w kamperze, bo jest to drabina do dachu, żeby włazić na dach, czyścić solary, coś tam montować i tak dalej. Więc taka drabina gdzieś tutaj w przestrzeni bagażowej będzie musiała znaleźć swoje miejsce. No, takiej wielkości jest. Celowo wspominam dzisiaj o dachu, bo dach jest cały czas cały, a jak pamiętacie albo nie pamiętacie, mam okno dachowe i chcę je tutaj właśnie władować. Nie chcę okna dachowego centralnie nad łóżkiem z prostej przyczyny, bo jeśli takie okno będę otwierał, no to dzieciakowi tam będzie mocno wiać, bo dzieciak <laughs> będzie jednak spał dość blisko tego okna. I dlatego wymyśliłem, że okno będzie tutaj trochę bardziej w tej przestrzeni, nazwałbym to korytarzowo-kuchennej, czyli między łazienką a kuchnią. Tutaj będzie szafka chyba gdzieś dotąd. No, listewki mi chodzą, jak chodzę, to <laughs> zmienia się podłoga. Dotąd będzie, dotąd? Gdzieś tak dotąd. Dotąd będzie szafka, a tutaj chcę okno, tu w tym miejscu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Kupiłem już masę butylową do uszczelnienia tych i kupowałem ramki, bo ramka ma swoją wadę, że właśnie wymusza miejsce, w którym dokładnie musicie zrobić okno, no bo ona jest przewidziana, ona ma wycięcia w odpowiednim miejscu i pod te wycięcia trzeba to dokładnie zrobić. Pewnie by się to dało, no ale to następne 150 zł, a to jest połowa chyba, 150, coś takiego, a to jest prawie połowa okna. Więc dzisiaj spróbuję też z oknem, jeśli nie z oknem, to może tutaj właśnie z zabudową zacznę tutaj już docinać te sklejki, bo one są pod wymiar też już częściowo, ale tam trzeba ściany podocinać i to trzeba wszystko spasować, a <laughs> wiem, że z tym to troszkę będzie zabawy. Dobra, do roboty. Drabinkę, tak jak widzicie, przy busie H2 sprawdza się wyśmienicie, bo jest jeszcze miejsce, żeby, wiecie, złapać się. Nie jest tak, że całkiem tylko do wysokości busa, bo gdyby ona miała 2,6, mierzmy sobie, dokąd by sięgała 2,6. Cały bus ma 2,5, więc teoretycznie 2,6 byłaby dotąd. Czyli mamy te dwa szczebelki mamy gratis.
Ten jeden i ten drugi są w gratisie, jakby, znaczy w gratisie, no 50 zł. <laughs> Taki gratis. 307 zł chyba, tak mi jakoś, czy 302 ta drabinka wyszła. Jestem z niej zadowolony. Jest bardzo mocna, stabilna. Trzeba uważać na palce. Można sobie przyciąć. Pokażę, jak to się składa. A teraz wam nie pokażę, bo mi spada już ten, ale ogólnie to się tutaj naciska i to samo schodzi. Trzeba pamiętać, żeby mieć palce po prostu tutaj, <laughs> a nie wyżej, bo wam przyczaśnie, bo to całe jednak trochę waży. Właśnie waga to jest jedyny problem tego. Nie wiem, ile to waży, ale tak z 8 kilo. Chyba jakoś tak. Gdzieś wam tutaj napiszę może. 9,3 kg. Napisane 9,3 kg waży ta drabinka. Więc no troszkę waży. Pewnie nie zawsze będę ją z sobą woził, ale na jakieś wyjazdy, żeby na dach wejść, chociażby właśnie panel wyczyścić czy coś takiego, to na pewno się przyda. Dobra. To by było tutaj tak. Tutaj też by było tak. Czyli jeśli dobrze widzę, chyba też można się opalać na tym dachu dzisiaj. Chodzi o to, żeby te krawędzie, które tutaj są, były na górze, żeby te boki ładnie mi tutaj przylegały. Ale to wymusza na mnie w bok zastosowanie tego okna. Nic, mierzę to jeszcze na dole i zobaczę, gdzie to wychodzi. No i będziemy chyba teraz wiercić. Tak ogólnie to na dobrą sprawę mamy następny dzień. Tutaj ta płyta się nie zmieniła, natomiast te płyty, walczyłem z nimi cały dzień wczoraj i to są powycinane już formatki. To jest ścianka tutaj przy kuchni, która będzie, a to są ścianki, które są powycinane tutaj na Prysznic i szafę. Jest naprawdę z tym zabawy, ale im dokładniej to zrobimy, tym dokładniej potem będzie to, że tak powiem, przylegać, szczelnie będzie. Chociaż ja się tym strasznie mocno nie przejmuję. Tak jak mówię, ten bus ma być praktyczny. Ma cieszyć oko, ale na pewno będą niedoróbki, bo jestem amatorem i <laughs> wielokrotnie to powtarzałem. Ja nie pokazuję Wam, jak budować busa, jak nie budować busa, tylko jak ja buduję busa i to pamiętajcie zawsze o tym. A wracając do okna, tutaj sobie wyharatałem, nie wiem, jak ta kamera Wam się teraz zachowuje, jak mam ją na głowie, ale potrzebuję po prostu dwie ręce. Tutaj sobie wyharatałem 47 cm na 48, ale tutaj już widzę, że mam te profile i specjalnie pomiędzy nimi się przewierciłem, bo muszę to zrobić w tej linii. Nie mogę się tu, ani tu. Tutaj to już by byłoby nad łóżkiem, bo jeśli będzie łóżko podwójne, to ono będzie dotąd, tak? Dotąd będzie łóżko. Więc nie chcę nad samym łóżkiem. Poza tym tutaj ten profil też musiałbym go wycinać, albo to jest jednak profil wzmacniający, więc nie chcę, bo to potem wiadomo, co się dzieje z dachem, jak nie ma profila. Więc nie chciałem tutaj, wymusiło to tu, bo tutaj też musi być jeszcze wywiewka do łazienki. Nie będzie tam okna, okno będzie tutaj, więc będzie jasno, z tym, że jeszcze nie wiem, co zrobić z tym oknem, czy ono będzie mleczne, czy to będzie tylko kawałek, czy będzie taki jakiś lufcik. Nie będzie ono otwierane, wiadomo, no ale będzie okno w łazience, to już jest pewne. Tylko nie wiem, czy jeszcze właśnie będzie jakaś zasłoneczka, czy będzie mleczna szyba. Najprawdopodobniej skończy się mleczną szybą. Tak, żeby nie było widać nic z zewnątrz i z drugą stronę w sumie też. Dobra, wracając do naszej dziury, bo gadam, gadam. Sama ramka ma 40, sam otwór ma 40 centymetrów, więc on się tutaj zmieści pomiędzy tym, ale dochodzi nam jeszcze listewka, która ma po 2 centymetry. Zrobię sobie taką rameczkę. Wszyscy robią te rameczki i to jest mądry pomysł, bo to ja będę mocował też nie tylko na masę butylową, nie tylko na uszczelniacz, czy tam klej, ale też przywiercę. Przewiercę, myślę, że to jest bardziej stabilne. Trudno, będzie gdzieś przewiercone, ale no i tak obcinamy, i tak obcinamy, więc jeśli to będzie zabezpieczone, to wydaje mi się, że będzie ok, nie? Nie powinna się tam korozja zdarzyć, szczególnie, że ja to tam dobrze zabezpieczę. I potem jeszcze mam pomysł, żeby to wszystko Taśmą alu butylową, czyli taką aluminium z taką warstwą butylu, żeby to też jeszcze dookoła bardzo dobrze uszczelnić. I to powinno być, wydaje mi się, że takie wieczne. Więc to wszystko, tutaj mam 44 cm, to się wszystko mieści na styk. Staje mi dosłownie, jeśli tutaj dobrze popatrzę, to 1 mm zapasu. Tak. <laughs> Więc nie będę na 40 cm robił sobie otworu, tylko zrobię sobie na 40 tak i 4, żebym miał po 2 mm luzu, zapasu. To i tak będzie uszczelnione dookoła, więc te 2 mm nie grają mi tutaj roli, ale chcę mieć troszkę pole manewru, gdybym właśnie tutaj z tymi listewkami jeszcze musiał powalczyć. Chcę to okno też jak najbardziej w tą stronę przesunąć, ale to też muszę o tym pamiętać, że ta ramka, która jest, ona jest o wiele szersza i ona nachodzi dużo tutaj jeszcze z boku. Jeśli widzicie tutaj, to ona najdzie tam z boku i najprawdopodobniej to się skończy tak, że chyba tu jest, tak? No to jest 40. Tutaj też jest 40. Nie, tu jest 37 nawet. To gdzie jest 40? 40 jest tutaj. Jest szerzej. 40, ok, czyli tu jest 37 po 1,5 centymetra jeszcze muszę zostawić. Czyli tu, czyli będę musiał chyba jeszcze tutaj kawałek wyciąć. No nic, zaraz będę wiercił i będę wiedział. Ja sobie przewiercę w miejscu, w którym właśnie tutaj sobie gdzieś przewiercę, o, w tym miejscu, żeby sobie móc potem brzeszczotem tutaj wjechać wyżynarką. I będziemy sobie tak jeździć. Chyba 4 otwory będzie trzeba zrobić na rogach. Ale mi się zejdzie z tym. Nie szczęćcie taśmy dwustronnej, bo potem tak to wygląda. Tutaj się trzyma, ale tutaj już o, tutaj się odkleiło. Ma przykleić. Przydałoby się, żeby po prostu na tych profilach taśma dwustronna była stosowana w każdym miejscu. Czyli po długości stosujcie. Potem się nawet, o, jeśli tutaj mam taśmę i tu jest gorąco, to ona się zaczyna odklejać. To musicie też pamiętać od temperatury. Przynajmniej ja o tym nie wiedziałem i o, tak jak przykleję z powrotem, o tutaj pod spodem jest taśma, nie? Ale jak jest profil nagrzany, bo on oddaje ciepło, mimo że tutaj już ktoś wcześniej jakąś pianę wpuścił, jakiś polinor, to no to tak to musi być. A to musi być szczelnie, pamiętajcie o szczelnej izolacji wilgociowej. Dobra, lecimy dalej.
Okno w dachu. Ten uszczelniacz butylowy to jest po prostu maza i taki. Okropnie to się marze. Ale za to bardzo fajne jest, jeszcze sobie tutaj umazałem klejem. Wszystko się przyczepia do tego, wszystkie paprochy. No już teraz tego nie odlepię. No, zostanie tak. Bardzo fajna jest ta taśma butylowa. Ja tu kupiłem trochę zbyt cienką i musiałem to robić na kilka razy. I tutaj w tych miejscach, gdzie jest wytłoczenie, dołek, to musiałem tutaj ponakładać dość dużo, ale to już taki sposób ściągnięty od innych też troszkę z filmów, <laughs> bo nie ukrywam, że się tutaj wiedzą też taką podpieram, jak zresztą zawsze. Tutaj właśnie widać, jak ona wyszła, ta <laughs> aż ta taśma butylowa. Ona była tutaj kawałek akurat na zakładkę. Krzyżyk był i tutaj wylazło, bo było tego więcej. No a tutaj dodatkowo jeszcze uszczelniłem Sikaflexem, jakimś tam butylowy. No w każdym razie to się strasznie marzy. To miałem tutaj umazane wszystko jeszcze do tej pory. Fajnie się to rozmazuje, jak ma się palce takie na przykład z płynu do naczyń. Jak ktoś nie ma, to nawet ślina wystarczy, <laughs> tylko że trzeba często ślinić palucha i wtedy daje radę. No ale okno mamy. Trochę tak na środku wyszło, ale to nawet fajnie, bo nie będzie go tak mocno widać z zewnątrz. Trzeba dalej stanąć auta, żeby zobaczyć, że tutaj jest okienko. Obok jeszcze dzisiaj wiercę grzybek do łazienki. W łazience będzie grzybek. Na razie będzie taki grawitacyjny. Jak nie będzie wystarczał, to zrobimy elektryczny. Podciągnę tam też 12 V pod jakiś przełącznik też, żeby można to było też włączać, wyłączać. Gdyby zaszła taka potrzeba, że będzie rzeczywiście trzeba tą łazienkę bardziej odwilgatniać. Tak to chyba nazwę. Idziemy jeszcze na dół zobaczyć. No tak to wygląda od środka. Jeszcze nie obrobione. Tutaj oczywiście wypełnię to wszystko klejem, pianką, polinorem. Dokleję tutaj tę taśmę, żeby to się ładniej też trzymało. Wszystko ładniej odizoluję wilgociowo, żeby to było tutaj wszędzie dobrze odizolowane. No i tyle. A tutaj mniej więcej gdzieś w tym miejscu wiercimy jeszcze jedną dziurę na taki Taki grzybek. Niski grzybek. Wentylacyjny. Taki będzie. Jeszcze się zastanawiam, czy bardziej tutaj jakieś krateczki nie zrobić, takiej siateczki. Nie założę chyba tutaj moskitiery. Żeby, wiecie, komary nie latały. Tutaj oczywiście jest roletka i ten, ale to dopiero będzie, jak będzie sufit. Wtedy będę to dopiero montował. Dobra, tyle na dzisiaj. Jak się oglądało, jak się podobało, to wiecie, co dzisiaj możecie zrobić. Subskrybujcie kanał, bo zaraz tutaj dobijamy do fajnej cyfry. A ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie i pozdrawiam Was. Cześć. A to, zgadnijcie, co tak dużego może być. To w następnym odcinku może będziemy to zakładać.